Siema, Humsky z tej strony, a to jest taki fajny, krótki poradniczek na temat tego, jak pobrać Need for Speed World w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oraz, e, jak zarejestrować się na serwerze World United kropka G G. Otwieracie sobie waszą przeglądarkę na Google'a klasycznie i teraz tak, wpisujecie sobie SOAPBOX Race World. Oczywiście wszystkie linki będą w opisie, więc możecie też zerknąć do opisu i kliknąć w link stamtąd. Klikacie SOAPBox Race World, pierwszy link i jesteśmy już na stronie, e, całego tego projektu launchera. Klikamy sobie Download the Launcher. Powinniście teraz przejść do GitHuba. Na GitHubie zjeżdżacie na sam dół i klikacie ten pliczek. E, podejrzewam, że możecie mieć, jeżeli będziecie gdzieś tam w przyszłości to pobierać, e, być może inną wersję, e, tutaj inne te cyferki, ale tym się nie przejmujcie, po prostu ważne, żeby to był ten pliczek. On będzie najprawdopodobniej największy z całej tej zgrai. Wtedy jak klikniecie na ten link, na ten nie-, niebieski kolor tekstu, e, z release, wtedy, e, pliczek wam się pobierze. Otwieracie sobie ten plik i teraz tak, przechodzicie sobie do waszego komputera, ten komputer, wybieracie dysk, na którym chcecie sobie grę zainstalować. Ja wybiorę dysk, e, E, w tym wypadku to mogę sobie pousuwać, mam już starą wersję jeszcze. Klikamy nowy i zapiszmy go N F S World. OK. Otwieramy sobie ten pli-, ten, e, pli-, e, folder i wszystkie pliki z naszego zipa przerzucamy sobie do, e, tego folderu, do zipa, WinRara, jak to tam ująć. To możemy już zamknąć, nie będziemy tego potrzebować. Klikamy Game Launcher, zaznaczamy tak, niestety to się chyba w O B S-ie nie nagrywa, więc tego nie widzicie. Po chwili waszym oczom pokaże się takie oto okienko. Welcome S B, E, S B R W Launcher, dokładnie, czyli Soapbox, Soap, SOAPBOx Race World Launcher. Tak, to właśnie chciałem powiedzieć. I tutaj teraz tak, Select Game Language, wybieracie sobie język, jaki ma być w grze, możecie sobie wybrać angielski, ja wybiorę sobie polski. I tutaj Download Source, e, ja wybierałem zawsze na kilku komputerach, kilkukrotnie pobierając to pierwsze, czyli C F World United G G Mirror. W takim wypadku po prostu wybieramy sobie to, klikamy Save Settings and Select Download Install Location. I teraz tak, tutaj wybieracie sobie, e, miejsce, w którym chcecie zainstalować już właściwe pliki gry. Więc wchodzicie sobie na dysk, na którym chcecie zainstalować całą grę. W tym przypadku będzie u mnie to E, dysk E, klikacie prawym, nowy folder. Nazywacie sobie ten folder na przykład Need for Speed World Race, nie, Race World, powinno, dobra, World Online, tak go sobie nazwijmy. Zatwierdzamy Enterem, klikamy jeszcze raz dla, dla potwierdzenia, że to ten, e, folder chcemy wybrać, klikamy wybierz folder.
I gra nam się teraz fajnie będzie instalować za chwilkę. Wybieramy jeszcze serwer. E, chciałbym wybrać ten, World United Official. Wybieramy Select i pojawia nam się cały ten już właściwy launcher, taki jakim go znamy. W tym momencie mamy tutaj pokazanie ładnie, ładnie pokazane, jak nam się gierka pobiera. Gdy to dojdzie do końca, będziemy w stanie grać w grę, ale żeby grać na serwerze World United, musicie jeszcze stworzyć na nim konto. Aby to zrobić, musicie przejść na stronę podaną w opisie, tu będzie drugi link bodajże. Nad ekranie z wielkim napisem Welcome, klikacie sobie Sign in with Discord. Oczywiście musicie posiadać Discorda, aby stworzyć e, konto na tym serwerze. E, tutaj oczywiście jesteście wy, klikacie Autoryzuj. Tutaj macie cały regulamin serwera, no cały skrócony bardziej bym powiedział, bo cały dostępny jest bodajże na ich właśnie serwerze Discord. E, tak czy siak zapoznajcie się z tym, e, żebyście po prostu, żeby potem nie było płaczu, że dostaliście bana za nic, nie? Bo będziecie pewni, że nie zrobiliście nic złego, natomiast zapis w regulaminie na, na temat tego, co zrobiliście, był i ban był po prostu słuszny. Klikacie dalej. Tutaj będziecie mieli wasz adres e-mail, ja sobie to zamażę, żeby po prostu nie było e, jakichś tam wątpliwości, coś nie ten, ale tutaj pojawi się wasz adres e-mail. Wybieracie sobie jakieś, jakieś hasło, damy sobie przykładowe hasło, dobra, i klikacie submit. W tym momencie, jak widzicie, sign up account created, you have successfully signed up for World United G G account. Teraz jedyne, co pozostaje wam zrobić, to poczekać, aż to wszystko się do końca pobierze. Więc gdy już nasza gra się w pełni pobierze, będziemy mieli tutaj napis ready. W tym momencie wpisujemy sobie tutaj e-mail, e, który pokazywał nam się na stronie logowa- e, rejestrowania konta oraz hasło, które sobie tam wybraliśmy i klikamy login. OK, good afternoon, jesteśmy play now. W tym momencie gierka nam się odpali i możemy cieszyć się tą jakże zajebistą grą. Żeby jeszcze bardziej jakby uprzyjemnić odpalanie gierki i tak dalej, żebyście nie musieli szukać jej po swoich dyskach, folderach, polecam na pulpicie kliknąć sobie prawym przyciskiem myszy, kliknąć nowy, potem skrót, w tym momencie przeglądaj i szukamy sobie folderu, w którym e, naszą grę zainstalowaliśmy. U mnie był to dysk E, N F S World i wybieramy sobie pliczek Game Launcher. Klikamy OK. Możemy nazwać go sobie tam powiedzmy Need for Speed World. Mamy gierkę. W tym momencie możecie odpalić grę bezpośrednio z poziomu pulpitu, nie musicie szukać jej po plikach e, na dysku. Tak więc dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał, że będziecie w stanie teraz pobrać sobie i grać Need for Speed bez żadnych problemów. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!